Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym podcaście C N C Krok po Kroku, podcaście poniedziałkowym, gdzie mówię sobie na tematy niezero-jedynkowe. E, mówię, co myślę na jakiś temat, e, bo mogę się wygadać Wam ile chcę. E, one są bardziej lub mniej edukacyjne, raczej są do posłuchania, po prostu na pewno nie do oglądania. Wiem, że nie wszyscy je lubią, ale są tacy, co je lubią, więc dalej je dla Was nagrywam. No i dzisiejszy temat, słuchajcie, to będzie trochę przypomnienie tematu, który dawno temu nagrałem e, z, z, z Dawidem Dęgoszem, który wtedy był regionalnym inżynierem sprzedaży u nas. E, ale wiem, że rzadko kiedy wracacie do starych materiałów i czasem padają pytania o stare materiały, bo wiecie, tych filmów jest ponad dwieście już piątkowych, e, więc pomyślałem, że go tutaj odnowię. Zwłaszcza, że czas na gadanie i na przemyślenia teraz mam dość dużo go, jeszcze cztery godziny ponad. Jest piąta rano, niecała jeszcze, dużo trasy przede mną, autostrada, więc mogę spokojnie się um, skupić na nagrywaniu, bo samochód jedzie sam, bo Kia sama się trzyma pasa, ma taką fajną funkcję i sama hamuje. Także, także lecimy. Więc dzisiejszy temat to opcje, które ja bym dobrał do maszyny, taki trochę poradnik zakupowy. I zaczniemy sobie od tokarki, bo tokarka jest moim zdaniem prostsza. Słuchajcie, decydując się dzisiaj na tokarkę, pierwsze pytanie, które bym sobie zadał, nie licząc oczywiście rozmiaru, bo wiadomo, że rozmiar maszyny jest zawsze podstawowym kryterium, tak, żeby zmieścić robotę, którą mam zrobić, jest to, czy wybrać prostą tokarkę serii T L, czy tokarkę produkcyjną serii S T. No i tutaj tak naprawdę odpowiedź jest prosta. T L-ka z ręcznym uchwytem to jest maszyna do sytuacji, w których będziecie produkować mało i raczej garażową robotę. Bo ona ma ręczny uchwyt, bo ona nie nadaje się do serii, bo ona nie ma możliwości automatyzacji za bardzo, ani napędzanych narzędzi do niej nie można, chociaż <laughs> chyba wyszła wersja P, ale nie jestem pewien nawet. Na obecną chwilę, kiedy to nagrywam, chyba jeszcze jej nie ma nawet oficjalnie, więc raczej T L-ka jest do specyficznych wymagań, więc raczej zwykła S T jest lepszym wyborem zwykle. No i teraz trzeba sobie zadać pytanie z napędzanymi narzędziami czy bez. No i uważam, że jeżeli nie macie konkretnej roboty na dwuosiową tokarkę, to raczej wskazane jest, żeby dzisiaj kupić już tokarkę z napędzanymi narzędziami. Bo bardzo wiele rzeczy będzie od Was wymagało przenoszenia między tokarką a frezarką, nawet żeby wykonać jakieś proste cechy. Na tokarce bez napędzanych narzędzi nie zrobicie nawet dłutowania, a jakieś wiercenia poza osią czy coś, czy frezowanie, no wiadomo, że nie. Więc raczej w większości sytuacji jestem zdania, że tokarka z napędzanymi narzędziami jest lepszym rozwiązaniem. No ale jeżeli już bierzemy tokarkę z napędzanymi narzędziami, to dopłata do napędzanych narzędzi jest dość duża, ale dopłata do tokarki z wersją Y, czyli do wzięcia serii S T numer Y, nie jest już wiele większa niż napędzanych. Więc kontynuując, jestem zdania, że tokarkę serii S T lepiej wziąć od razu z Y. No i teraz tak naprawdę do Was należy decyzja, czy z przeciwwrzecionem, czy bez. Bo to jest zależne od tego, co będziecie robić. Przeciwwrzeciona w serii S T jest dosyć mały uchwyt i nie jest najmocniejsze, więc raczej jeżeli potrzebujecie wrzeciona, to już bym zastanowił się nad serią D S. Ale to już tak jak mówię, trzeba, nie trzeba, zależnie od sytuacji. S T z Y jest moim zdaniem rozwiązaniem optymalnym. Co do takiej tokarki należy wziąć? No Haas standardowo w tokarkach nie ma wyrzutnika wiórów, więc moim zdaniem do tokarki obowiązkowo trzeba wziąć wyrzutnik wiórów. Maszyna bez wyrzutnika, jak mówiłem na którymś z przykazań na shortach, to jest moim zdaniem błąd, więc wyrzutnik wióra jest moim zdaniem podstawą. Drugą rzeczą, która jest moim zdaniem podstawą, to zwiększenie prędkości narzędzi napędzanych z czterech tysięcy standardowych do sześciu, bo silnik narzędzi napędzanych jest stosunkowo słabym silnikiem, jak w większości tokarek, bo to jest głównie tokarka. Funkcje frezarskie są tylko na dodatek. Przez co ona nie dźwiga zbyt dużych narzędzi. A jeżeli małe narzędzia, no to one wymagają w miarę dużych obrotów, więc taką opcją po wyrzutniku, którą bym wziął, będzie zwykle zwiększenie prędkości obrotowej narzędzi napędzanych właśnie do sześciu tysięcy. No i moim zdaniem warto do tokarki wziąć A T P, czyli automatyczną sondę narzędziową, e, dlatego że ona oprócz tego, że pozwoli Wam szybciej ustawiać narzędzia i dokładnie i w ogóle, to pozwoli Wam też programować z V P S-a, bo V P S e, jest opcją, którą można wziąć osobno, ale jest w standardzie w sytuacji, kiedy bierzemy sondę. I dlaczego V P S się przydaje? Dlatego, że profile tokarskie, e, dwa D po prostu na nim się super fajnie rysuje, co mogliście zobaczyć na, na filmach kiedyś tam, ale też można stworzyć własne cykle V P S-owe, wtedy już zupełnie dowolne. Ja napisałem wiele cykli V P S-owych, do tokarki również. E, plus, e, no, bardzo wiele rzeczy można zrobić po prostu nie znając G-kodu, a no, czasem nie znamy G-kodu i czasem nawet jak znamy, to i tak szybciej coś zrobimy z tych graficznych cykli V P S-owych. Więc dla mnie takim wyborem mm, podstawowym, gdybym chciał kupić dzisiaj tokarkę ja do jakiejś produkcji, byłaby tokarka S T z Y, wyrzutnikiem, sondą i zwiększoną prędkością narzędzi napędzanych. A rozmiar i typ uchwytu, bo do każdego rozmiaru też można dać większy uchwyt, to już jest tak naprawdę kwestia tego, jak duże detale potrzebujecie produkować. Tak wygląda moje zdanie. Natomiast jeżeli chodzi o frezarki, no to znów mamy T M-ki, mamy mini-mile. Eee, to są takie maszyny znów trochę do warsztatu, trochę edukacyjne, nie do końca produkcyjne, więc raczej bym się skupiał w stronę albo super mini-mila, jeżeli, jeżeli wystarczy Wam trochę słabsze wrzeciono, Albo w stronę V F-ki. V F-ka, V F, linia V F to jest takie, taka typowa linia produkcyjna i ona jest moim zdaniem wyborem numer jeden. No i znów decydując się na V F-kę, jeżeli to jest mała V F-ka, warto zastanowić się od razu nad wersją S S. Dlatego, że ona jest zauważalnie szybsza na przejazdach i na wymianach narzędzia. Więc już zaoszczędzicie, tam kiedyś był taki filmik Hasa, który pokazywał, że chyba dwanaście procent S S K zaoszczędza w stosunku do zwykłej V F-ki. Ale to też dlatego, że S S K ma w standardzie boczny magazyn narzędzi. I tutaj to jest pierwsza rzecz, którą warto dokupić. Jeżeli nie bierzecie wersji S S, która ma zwiększone obroty, przyspieszone przejazdy i przyspieszoną, e, prędkość zmian narzędzia w magazynie, to zdecydowanie warto dokupić S M T C, czyli boczny magazyn narzędzi zamiast parasola. Jakby, mm, często jest tak, że ktoś kupuje maszynę u nas i później z nim rozmawiam i pytam się, no jak ta maszyna się sprawuje, nie? Czy, czy jesteś z niej zadowolony? On mówi, no tak, tak, wszystko ok, ale często tutaj jest to wielkie włochate ale i tym wielkim włochate ale jest właśnie fakt, że Kuba, nie powiedziałeś mi, że warto wziąć magazyn boczny. A ja mówię, no wiesz co, mówiłem, tylko że no zabrakło kasy. Magazyn boczny kosztuje trochę, ale jednak jest moim zdaniem elementem, który jest no, jedną z rzeczy, którą na pewno bym dokupił. Kolejną rzeczą, którą na pewno bym dokupił do frezarki, jest V I P S, czyli Wireless Intuitive Probing System, pakiet bezprzewodowych sond Renishaw. Do mierzenia detali narzędzi dużo przyspieszają, dużo ułatwiają, ale też pozwalają na kontrolę międzyoperacyjną detalu, na mierzenie gabarytów, do których przyrządów zmierzenia nie macie jak je zmierzyć, czy też na przykład do sprawdzania, czy narzędzie nie jest uszkodzone, więc zdecydowanie sondy po bocznym zmieniaczu to jest kolejna rzecz, którą... Wybaczcie, przepraszam, jeszcze kawa nie weszła do końca. Sondy to jest kolejna rzecz, którą zdecydowanie warto kupić. Warto też kupić oczywiście wyrzutnik, no bo podobnie jak w wypadku tokarki, wyrzutnik nie jest w standardowej konfiguracji, też za, za niego trzeba dopłacić. A też uważam, że frezarka bez wyrzutnika to nie bardzo. No i moim zdaniem warto w znakomitej większości sytuacji dokupić H S M, czyli ten szybszy procesor, a tak naprawdę odblokowanie funkcji szybszego procesora, bo on fizycznie nic nie zmienia na płycie. Dlatego, że bez H S M-u właściwie nie zrobicie żadnych wykończeń kulką powierzchni swobodnych, ale też na większych posuwach nie zrobicie obróbek trochoidalnych. A teraz bardzo modne są te obróbki stałoobciążeniowe typu Profit Milling, Wave, dwa D Adaptive, trzy D Adaptive i cała reszta. I one nie zawsze wymagają H S M, ale czasem wymagają. Nie tak dawno, czy nie tak dawno, w stosunku do momentu, kiedy oglądacie, to już dawno temu, bo to nagrywam trochę do przodu, bo nagrywam jak mam czas, bo wiem, że później mogę nie mieć czasu. Jeden z klientów właśnie się mnie pytał, czy musi mieć ten H S M, no bo kurczę, fundusze się nie spinają. To powiedziałem, dobra, słuchaj, daj mi program taki właśnie z dwa D Adaptive'em czy trzy D Adaptive'em, z którego korzystasz, bo on akurat z Fusiona korzystał. Bo teraz Fusion to Fusion, a nie Fusion trzysta sześćdziesiąt. Jakiś czas temu oni zmienili nazwę chyba. No i okazało się, że u niego, z racji tego, że pracuje raczej w twardym materiale i na raczej wolnych posuwach, Przepraszam Was najmocniej, ten Fusion nie był potrzebny, ten H S M nie był potrzebny. I mogę to dla Was sprawdzić. Wyślijcie mi swój program, to ja Wam powiem, czy, czy on pójdzie z H S M-em, czy bez. Po prostu włączę i wyłączę H S M, puszczę obróbkę i powiem Wam, jaki był czas. Ale co do zasady H S M raczej powinien być, więc sondy H S M, wyrzutnik i boczny zmieniacz narzędzi, ewentualnie wzięcie wersji S S, która w standardzie ma boczny zmieniacz narzędzi. To jest, to jest ten wybór, który, który bym powiedział, że powinien być Waszym wyborem bazowym. Eee, co do tego rozwinięcia dodatkowe osie, no to słuchajcie, to już sami dobrze wiecie, czy potrzebujecie maszyny wieloosiowej. Jeżeli tak, no to warto od razu iść w U M C albo w stolik uchylno-obrotowy, ale to, to jest już inny temat, jakby znakomita większość maszyn, która się sprzedaje, to dalej maszyny trzyosiowe, no i w tej sytuacji, tak jak powiedziałem, takie wyposażenie, jak, jak powiedziałem, powinno być ok. No i teraz co z resztą rzeczy? E, jakby co, co poza podstawowym wyposażeniem? Trzeba sobie zadać pytanie, czy tokarka, bo wróćmy do tokarki, jeżeli już mówimy o tym trochę bardziej zaawansowanym, czy tokarka nie powinna być z przekładnią? Do niektórych tokarek można, przepraszam Was najmocniej, jejku, ale mnie złapało spanie. Do niektórych tokarek można wziąć wersję z przekładnią. Czy warto to zrobić? No wszystko zależy od tego, jakie średnice będziecie obrabiać i z jakimi materiałami. Tutaj jedyną opcją jest tak naprawdę policzenie sobie, jakie, jaka będzie prędkość obrotowa wrzeciona w sytuacji, w której będziecie skrawać te skrajne, duże detale i popatrzenie na wykres momentu, który jest dostępny na stronie każdego produktu na h c n c kropka com i zobaczenie, jak się ten moment ułoży, dając jaką moc na wersji z przekładnią albo bez przekładni, i to Wam powie, czy przekładnia jest Wam potrzebna. Natomiast na frezarkach, co do zasady, jak chcecie korzystać wydajnie z głowicy powyżej F I czterdzieści albo wiercić powyżej F I powiedzmy trzydzieści pięć, no to powinniście wziąć wersję na I S O pięćdziesiąt, e, również z przekładnią, bo I S O pięćdziesiąt w Haasie jest, jest przekładniowa. Jest przekładnia do I S O czterdzieści, ale tutaj co do zasady nie polecam. Inline ma jednak na tyle dużo zalet, że, że, że nie warto. E, cała reszta opcji, co dalej? Słuchajcie, chłodzenie przez wrzeciono albo chłodzenie o podwyższonym ciśnieniu na tokarkach, no to znów dyskusyjne. Potrzebujecie albo nie. Niektórzy potrzebują, niektórzy nie. Nie jest to moim zdaniem obowiązek, można na tym zaoszczędzić. Podobnie chłodzenie powietrzem. Można je dokombinować samemu albo można z niego nie korzystać i korzystać z wody. Znam wiele firm, które kupiło chłodzenie z powietrzem i nie, chłodzenie powietrzem i nie korzystają z niego w ogóle. Także to też takie dyskusyjne, czy trzeba, czy nie. Przepraszam Was najmocniej. Czego natomiast na pewno nie warto kupować, na pewno nie warto kupować na przykład rozszerzonej pamięci, bo Haas ma w standardzie jeden giga, to jest wystarczająco. Można go właściwie nieograniczenie rozwinąć przez sieć i przez napędy U S B.
Więc takie rzeczy to, to na pewno. No i właściwie większość opcji, które może Wam zaproponować regionalny inżynier sprzedaży, często nie będzie Wam potrzebna. Wiadomo, są sytuacje, w których potrzebujecie jakiejś konkretnej rzeczy i ona gdzieś tam się pojawia na, na liście. No ale ten pakiet sond w wypadku frezarek daje tyle już rzeczy, daje makra i tak dalej, i V P S-y, i sonda na tokarce daje też V P S-y, że już raczej, raczej już te wszystkie dodatkowe opcje zwykle nie są potrzebne. No jak są, to do konkretnych zastosowań, więc też jak zawsze możecie się po prostu do mnie odezwać. Znacie mojego maila, jestem gdzieś w sekcji kontakt, a jak nie, to po prostu jakub kropka szyndlar małpa planalp kropka p l i najzwyczajniej w świecie e, albo jakub małpa szyndlar kropka p l również, tak może być Wam łatwiej, jakub małpa szyndlar kropka p l. Najzwyczajniej w świecie wyślijcie mi swoje rysunki, wyślijcie mi na przykład swoje programy obróbkowe, napiszcie mi, co chcecie robić, a ja Wam powiem, co jeszcze moim zdaniem powinno się w takiej Waszej maszynie potencjalnie na przyszłość pojawić. I nawet sobie razem przez stronę haas C N C kropka com możemy skonfigurować ją i zobaczyć, jaka będzie jej cena, bo Haas ma jawną politykę cenową, więc można ceny zobaczyć i się do nich odnieść i później tylko potwierdzić u handlowca, czy da radę jeszcze jakieś oczka rabatu dorzucić i ewentualnie dorzucić usługi, no wiadomo, tam instalacja, szkolenie, transport i tym podobne, no bo tutaj często dodatkowe koszty się robią, jakby tą cenę, którą widzicie na haas C N C kropka com, no ona nie zawiera usług, a tych usług tam kilka zwykle musi być. Czy coś jeszcze? No, no nie, wydaje mi się, że tyle. To taki, taki podstawowy mikroporadnik zakupowy. Jeżeli chodzi o narzędzia, no to to jest zupełnie inna inszość, inna para kaloszy. No słuchajcie, no nie wolno wyprzedać dużymi z tego co wiem, no ale dobra. Schamował mnie do dziewięćdziesięciu bezczelnie na autostradzie. Eee, takie rzeczy moim zdaniem warto mieć w nowej maszynie, kupując nową maszynę. Dobra, na dzisiaj to tyle. Jak zwykle suby, lajki, komentarze, napiszcie, co sądzicie na ten temat. I widzimy się za tydzień w nowym podcaście w piątek w normalnym odcinku. Nic innego, trzymaj się. Zdróweczka, hejo, dzięki.